Witam Państwa w pierwszym odcinku.
A ja swoich widzów dopiero teraz witam.
No, w pierwszym odcinku.
Siem. S G. A on, a za nazwę.
Eee, ten. S, E, oczywiście, oczywiście S G jest ze mną TheHappy, TheHappy, a ja jestem Zak jeden jeden jeden.
Happy,
Chwilowo.
który zmienia y, nazwę na tajną.
Tak, tajną. Ale nie taką tajną, bo wam zaraz powiem.
Tak.
Eee,
Taką tajną, że pan Śmietanka jej nie zna.
tak.
Czyli game się zaczyna.
Dobra, ja se tam wymyślę.
Jej, game się zaczął, game się zaczął, gej się zaczął, gej się zaczął.
Dupsko.
Gej się zaczął.
Gej się zaczął?
Wiesz o tym, że gej zaczął.
Kurde, ja nie mogę tam wejść na górę.
Ja już wysiadłem i mam rybkę i pork chopka. Jej, fishman, raf fish. Ja chcę fishman.
Ja, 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 ja nigdy w to nie mogę wygrać.
A myślisz, że ja chociaż raz bym wygrał?
A ja mam jedną strzałę.
Kurde, już prawie, oh shit! Fuck you, man! Fuck you! Shit! Shit, on mnie z łapki bije! On mnie po dupie bije! <laughs> No ja jestem już w mieście i mnie koleś po dupie bije łapką.
Idziemy do miasta? O kurde, wy, wy, sz, sz,
Za chwilę go zabiję rybą. Niczym ninja!
nie, nie, mo, nie, nie, mo, nie mogę się wysłowić.
Ninja! Yeah! Nie jestem ninją. A ja, zjadłem, a ja zjadłem rybę. Poczuł jego pork chopa! Teraz zjem sobie pork chopa. Fuck you! Fuck, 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 fuck! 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 Oh, shit! Fuck, fuck! Fuck! Sorry.
Aha.
Ja pieprzę.
O, jakiś typ mnie bije.
Ała, ała, ała. Mam tylko dwa serduszka. Ty to rozumiesz? Jeszcze bie biec nie mogę. Dobra, biegnę. Spinam dupę, spinam dupę.
<laughs> Jakiś typ mnie goni i mnie z łuku strzela.
A mnie właśnie bije z łapki! Oh shit.
Oj, on też... On...
Regeneruje mi się.
A, zombiak! Won.
A ja się regeneruję. Ja dopiero, ja mam dwa i pół serduszka, ty to rozumiesz?
O, oni mnie biją. Oni mnie biją. Kurde, już, mnie, już zginęłem.
Za mnie właśnie zabija. Ah! Fuck you, fuck, fuck you, man! Fuck you, daj fory. <laughs> Nie mam żarcia, nic. Trzy serduszka. Cisnę.
Ja próbuję wejść na jakieś, nie ma kurde.
Ja! Dobra, zgubiłem go chyba.
No.
Zgubiłem go. Boże.
Czek- czekam na ciebie.
A ja przetrwałem, wiesz o tym. Weź coś porób za ten czas, bo ja chyba za szybko nie zginę. Może wygram. Trzymaj za mnie kciuki. A jak znam życie, pewnie przegram.
Mm. Boże, kochany.
Zapewne.
Ech, żebym tylko nie spadł z tej góry i nie... Oj, straciłem serduszko. Pół serduszka, dobra. Cisnę gdzieś, cisnę. Mam nadzieję, że mnie Enderman nie zje albo coś, jakieś główienko.
A ile mam F P S-ów tak propos?
A tak propos ścina mi tak cholernie Minecrafta.
Mm, do czterdziestu trzech F P S-ów.
A ja mam dwanaście F P S-ów, lol.
O.
<laughs> O, chyba tam zombiaczek był. Bo...
Nie, teraz do trzydziestu sześciu. By ta, ten.
A ci ścina czy nie? Bo mi cholernie ścina.
Nie, nie.
Mi tak...
Nie ścina mi akurat.
Mi jakoś tak się zaczęło ścinać, że daj spokój.
No.
Pieprze, jak ja mam tu tędy prze...
Ne-, Nether.
Tutaj, tędy. Tędy! Fuck, fuck.
Czekam na ciebie na spawnie.
A ja żyję, żyję, cisnę, cisnę właśnie na górę budynku.
O, mam jakieś...
A ja mam coś do obrony. O, jak sapling. Saplingi mam do obrony. Ja.
A tak a propos mówiliśmy, że to ten serwer to ProStorm? Mówiliśmy już?
E, nie, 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 nie. Jeszcze nie.
No. Jeszcze tylko cztery osoby zostały razem z tobą.
Tu jest... To jest za blok. To jest piston chyba, czy coś.
Właśnie tutaj jest Hehappy. O, i zginął już.
Ła. I właśnie mi się czas. <laughs> Mi się zmienia na laptopie, ale dobra.
Jeszcze tylko trzy osoby. To więc y, i, idziemy właśnie poka-, po-, pokazać trochę serwa.
Ja idę zabijać. Ja to jest zabijać świnkę.
To idziemy pokazać trochę serwa?
Aha, a potem pokażę, jak mój, mój patyk na super coś.
Na którym serwie był y, ten y, tańczący na, na róże zombiak?
No właśnie tutaj, tutaj, chodź mną.
Pokażemy widzom.
Zarąbiście. Czekaj. O, tylko świnkę sobie zabiję.
On, on bardzo ładnie tańczył.
O, chodź świnko, chodź. Chodź.
No to tutaj właśnie, oho, tam y,
Poczekaj, ja świnkę zabijam, o. A oto dzisiaj odcinek do, do od osiemnastki. Tam.
oczywiście, no.
Oczywiście Minecraftowy. Ziemniaki w Minecrafcie wszyscy mają osiemnaście, więc może oglądać. <laughs>
Dobra, idziemy z drugiej strony. Y, a ja zobaczę, ile już na...
Film, tylko, ej, filmik, filmik tylko dla dzieci. Ja mam pięć minut. Jeszcze.
Y, ile masz?
pięć minut.
Ja też mam pięć minut. Dokładnie pięć, y, no, pięć.
pięć minut i dziesięć sekund.
pięć, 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 dziesięć, coś takiego.
No, myślę, że
O, pa, pa, patrzcie widzowie, tylko pl-, plus osiemnaście, ale dobra, dobra.
ale dobra, tam, plus osiemnaście, ale tylko w Minecrafcie plus osiemnaście.
Patrz, patrzcie jak ten zombiak fajnie tańczy na róże.
Oj, cofnęło mi.
Prze-, przepicko normalnie, co nie?
W ogóle epicki, lol, nie.
O, epi-, epicko.
A, tu jestem, dobra. Patrzcie, jak zarąbiście tańczy. Oh yeah.
Oczy, ta, taniec na róże, jak wspomniałem. Yy,
A, a wiecie, jak to jest zrobione? To jest spawn wielki zombiaki i on się po prostu dali taką rurę i że jest y, za duży i jest duży, to dlatego tak wygląda.
Dobra, to ten.
No dobra.
Yy, zobaczymy, czy już się zwolnił y, S G, czy raczej nie.
Poczekaj, ja idę jeszcze chwilę się pobić z tym.
Zob- O, już możemy iść na dwójkę S G.
Pokażę. Za chwilę idziemy, okej?
Ja, ja już jestem na S G.
O, y, dobra.
Czekam na ciebie. Ym, dobra, jesteśmy widzowie na S G. Ja od razu y, ten... Y, cisnę, y, cisnę, cisnę na lianę i ten.
Jestem.
I biorę ze wszystko.
No dobra, i będzie się... O, Adam! Dlaczego odgapiłeś od Adam?
Jak, jak to, jak to się, jak to się pisało?
S G W T.
Yy...
Przez V. Papciu, papciu. Dobra, to będzie już nasza ostatnia arena, kiedy w końcu pewnie Zek pewnie znowu zginie, a ja zostanę sam i pewnie znowu też zginę.
Tak, a ja, i, i po pierwsze, pewnie ja nie zdobędę żadnej skrzyni, więc y, wiecie, jak y, ja lamię w tym, y, szkoda gadać.
No tak, ty tak lamisz, że jesteś lamerem, no bo...
Hmm. Jest, lamerem jestem w S G.
Nobek, nobek, taki piękny nobek, dobra. Jesteś... Dlaczego jesteś... Dlaczego nazywasz się Vivus i nie jesteś Mandziem?
Y,
Hmm, hmm, hmm.
y,
Tylko Adam się jakiś nazywasz i masz skina krowy?
o, pa pamiętam to, pamię, pamię, pamiętam to, y, mam talent, była taka Mućka Srućka, co miała, to taka krowa była.
Hmm?
Mućka Srućka.
To ruch y, w prawą stronę.
Który, który, którą gwałcił Mikołaj oczywiście. Od ty...
<laughs> A wiesz, że obciąg...
Od ty...
Y, ten Mikołaj to wielki obciągacz.
Wiem, on chciał jej ciągnąć, to ona miała samoróbne mleko, kurde.
Jest, mam lighter tuning, mam rough fish też. Dobra, ja troszeczkę sobie mam...
Dobra, ja mam budki, budki mam, hmm, dobra.
O, ktoś hełm wyrzucił, ktoś hełm wyrzucił. Ej, zbagowany hełm. Lol.
Aha, ja mam. A dlaczego zbagowany tuż? O, pa, epa, epa, epa na mnie.
E, tuż rzecz, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Złote budki. O, ja mam miseczkę.
Wiem, że ty, wiem, że ty lubisz złote rzeczy, dlatego ci zostawiłem, więc wiesz.
Yy, ale, ale nie, bo ty nie ruszałeś tej skrzynki, wiesz o tym, ja...
Chodź na drzewo, chodź na drzewo, chodź na drzewo.
Nie, nikt, nikt nie ruszał tej skrzynki, więc wiesz, ja ci nic nie mówię.
Dobra, chodź na drzewo. Ja chciałem tą skrzynkę ruszyć, ale zobaczyłem, że nic w niej nie ma. O, mam saplinga! O, sapling! Jaj! Mam dwa saplingi. Jaj!
Dziękuję. Yy, chcesz, chce, chcesz strzały?
Mamy już się czymś bić. Sorka.
Yy, chcesz rybę albo chociaż, yy, albo chociaż miskę?
Rybę mam.
O, i spadłem.
Cześć! Ała.
Cho, pode mną.
Dobra, chodź, chodź do miasta, bo wszystkie skrzynie nam ukradną.
O, coś... Nie wiem, co się stało, ale dobra.
Idziesz?
Idę. Za tobą jestem.
Wi, wi. Tunel między drzewkami.
O, masz yy, dziewiętnaście yy, życia?
dziewiętnaście widzę, że masz dziewiętnastkę.
A no, bo to dziwnie pokazuje nam.
dziewiętnaście na dwadzieścia. A masz pełne?
E, za chwilę będę miał pełne, bo mam pół serduszka.
No tak, no to masz dziewiętnaście na dwadzieścia.
I dlaczego ja tu skoczyć nie mogę? O, skoczyłem.
Dobra, ho.
E, gdzie idziemy?
E, nie wiem, dobra, ho.
Tutaj lamimy na tym... A, dobra.
Na to się nie da.
Nie da się na tym lamić, a ja chcę tak dobrze.
Dobra, chodź na górę.
Pamiętasz moje trollingi? O, ja pieprzę. A pamiętasz moje trollingi? Kiedyś? To było niewidzialne i cię trollowałem?
No, ale to na innym serwie. Y, czyli na serwie...
Nie, na tym samym, tylko... Yy, ale inna minigra.
A no faktycznie na y, mini... Na... Ta minigra, y, jak to było, y, ta...
Uszit, ktoś tu jest, ktoś tu jest, ktoś tu jest nad nami. Jakiś zacisk jest. No nad tobą, z drugiej strony.
Widzę, wybucha. Coś tutaj mi wybucha. No i jaka...
Jej, płytka! Ja, postaw.
Ale, ale był ten, normalnie.
Ale rozpierdnik. <laughs>
<laughs> O, ten, aż mnie kurde ten. Yy, jak, jak, jakby to powiedzieć, od, odrzuciło.
Kurwa.
O kurde.
Tam jest Baśka.
Patrz tu.
Baśka jest B. Uuu, dziurka! Piękna. Dobra, e, chodź dalej.
Coś tu jest, coś żre.
Gdzie? No nie.
Nie wiem. Ty tutaj, gdzie klose jest. Yy, zamknięte.
Tak, czytaj po polsku, a nie po angielsku.
No tak.
Boże kochany, dlaczego mnie tak wiesza? Na Skyblocku nie mam problemów. Nagrywam, mam problemy. Jeśli Skyblocka nagrywam na przykład na, w takim tym, to nie mam y, problemów. Jeśli... Dlaczego stoisz w jednym miejscu? A dobra, już idziesz. W spowolnionym tempie idziesz.
O, przed siebie.
Z tego co widzę, idziesz y, za mną, a ja idę jeszcze tyłem.
Aha, fajnie.
<laughs> Na dodatek. Eee, chodź na tą górę tutaj, gdzie są te schodki. Widzisz? Tutaj, na tą piramidę Azteków.
Ta widzę.
Piramida Azteków. Dobra, szukamy.
A stety to stety. Zamknij. Czekaj, yy, ja muszę na chwilę czekaj.
I tutaj nie ma T N T. What the fuck, co to ma być? Łódź.
Już jestem, a tutaj ja słyszałam zombiaka.
No, a ja wpadłem chyba w pułapkę właśnie.
Dobra, ja idę za tobą.
Ja wpadłem w pułapkę, nie wchodź tu.
Dobra, czekaj.
A nie, tu jest wyjście, dobra, spoko. <laughs> Ja się wystraszyłem, what the fuck, w pułapkę wpadłem.
Myślałem... Nie, coś tu jest, yy, czerwony proszek.
To jest arm armatka T N T, ale łódź.
O.
Przepraszam. Przepraszam.
Chodź.
Chodź dalej.
Ile F P S-ów? Eee, pięćdziesiąt najwięcej.
Ja tam nie sprawdzam co pięć sekund tam.
Ja co pięć sekund nie sprawdzam, co parę minut. Czekaj, ile już mamy minut?
E, jedenaście, au.
jedenaście. To, to kręcimy, nie wiem, do trzynastu?
Dopóki nie zginiemy. A jeśli będzie już piętnaście, to umieramy. Do czternastu minut, ok?
Dobra, ja i tak, kurde, nic, muszę zjeść rybkę.
Ja jeszcze oszczędzam. Niam, niamki. Mogę cię pacnąć? Bo mi się tak nudzi.
Chodź. To zaraz...
Nie mam co pacać.
O, coś, to, coś tam jest. Yy,
Ała! Jest, jest super, tak.
yy, gdzie padłeś? O kurwa.
Co? Ktoś tam jest?
Nie.
Co? Spadłeś? Tak jak ja.
No.
Marnym żywotem. Ale żyjesz. Gdzie ty jesteś? Tam? Na drzewie? Czy gdzie? A tutaj, dobra.
Nie, jestem tu.
Ja się wystraszyłem. Co tu? Co?
Dobra, łaza. I ups, niechcąco. <laughs>
Dedłeś?
No.
Lol, ja... <laughs> Dobra, ej, żeby nie było, widzowie, idziemy pozabijać trochę y, świnek i ulepszyć i zobaczyć, na się ulepszy.
Dobra. To dupa, ja będę łapką zabijał, ho.
Ja wziąłem miecz.
Ja zapomniałem miecza wziąć z tego, ze skrzyni.
Weź. A co, dalej?
Dobra, dobra, w dupie to mam. <laughs>
E, chodź, chodź, bo tam jest, yy, chodź do piramidki, bo tam jest, yy, te zombiaki są i tam można dużo na ekspo.
Czekaj. Yy, ja sobie wezmę miecza.
A ja jestem już yy, do piramidki tej.
Tutaj. Dobra, tu jest ta piramida.
No. Piramida Azteków.
Dobra.
Siema. Zombiaczki. Zombiaczki.
Dobra, ja, ja tam włażę, bo tu jest podejrzanie, ale tu włażę.
Cześć zombiaczki. I love you. O, przynajmniej żebym sobie na poziom ulepszył.
Expa fajnie się tu zbiera.
Bo ja chcę właśnie tego kijka mojego świętego ulepszyć. Proszę widzowie, to jest mój święty kijek. Aj. A, jeszcze mam koks jabłko.
A w ogóle te kije da się ulepszać?
Dasz.
No, nieważne. A to ty jesteś? Fakt. Nie, to jest jakiś typ. Nie, ty jesteś tutaj. Tak? To ty jesteś tu? Nie, to nie. Um, przepraszam widzowie, ale TheHappy chwilowo wyłączyło i pewnie go wywaliło, um, e, jakby to powiedzieć, no, z Minecrafta. No. Więc my, ja zaraz kończę. No to w sumie już kończę. No to jakby był TheHappy, to bym się z nim pożegnał. No to żegnam Państwa i pff, do następnego odcinka. No.